Zamiatacz ulic chyba. Dobra. Przemysław.
Michał, zagrajmy to na spokojnie.
Ja biorę helikopter stąd. Będzie nam potrzebny do dojazdu.
Czyli Michał, już praktycznie mamy zwycięstwo. Mówię ci, Bastek rozpierdala się helikopterem. <laughs> I Przemek zostaje sam.
Albo dobra, dawaj. Dawaj, lecimy z nimi na farmę. Dobra, zmieniamy taktykę.
Oznacz strefę zrzutu dla
Tu lecimy, Przemek. My tutaj lecimy.
Chmura gazu zbliża się do waszej pozycji.
Na pomarańcz.
Musicie iść do bezpiecznej strefy.
Dawaj. I na spokojnie.
Michał. Gdzie lecisz? Ze mną? Dobrze.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
Już się chcesz Przemek rozdzielać tak szybko? No dobra, to dawaj.
Już kurwa.
Bo lecą w falecie tutaj.
Patrz w górę.
Chyba mają tam.
To uważaj.
No i dobra.
Dobra ludzie, załatwmy to szybko.
A my salutujmy.
Dobra, kewy.
A uwzględniamy coś takiego jak nagroda fair play?
To znaczy?
Że ktoś chciał, a nie wyszło.
No nie, znaczy, no wiecie. Mówię, później myślę filmik na grupie sobie.
Udowodnione tylko filmikiem.
Zobaczycie sobie jak ludzie grali na takich lobby. Niby też grają 2 na 2.
Dobra, ale my jesteśmy bambikami.
Jest tam w oknie. I w
My
Dobra.
boku też.
jesteśmy bambikami. Pamiętaj, stary. Znaczy no, ja, Michał i Przemek, bo ty to jeszcze jakoś tam
Widzę, widzę, raszuję.
później, kurwa, wyglądujesz.
Dobra, jednego mamy. <laughs> Dobra, Przemek, spokojnie.
Jednego mamy i drugi z tego, ja gram.
<laughs> Tak, nie,
Ja tu robię jako...
<laughs>
Powalony drugi, podjeżdżaj, Przemek, podjeżdżamy ich, czwórkę, podjeżdżamy ich. Ja od góry wchodzę.
Wszyscy do wyznaczonego punktu.
Michał, my włączę sobie rower.
Mamy drugi, trzeci powalony, Przemek.
Dalej.
Trzy fragi mamy już.
Przemek, ile ma damage'u?
<laughs> My normalnie podjechaliśmy już całą czwórkę praktycznie.
130.
<laughs> Aha, dobre.
Cieszy mnie to.
Dobra, spokojnie, jeszcze będzie jeden Przemek tu gdzieś. Weź sobie maskę z niego.
Dobra, Michał, idziemy do nich i będzie ten, bo oni zabijają.
<laughs>
Musimy lecieć tam.
No, kewy, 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 kewy. Znaczy amunicja tutaj, amunicja.
Dobra. Michał, kurwa, czy nie zrzut moglibyśmy wziąć zaraz.
Chodź Przemek, chodź ze mną. Chodź ze mną, Przemek.
To zaraz będziemy.
Ile brakuje nam do zrzutu?
Mam tu pistolet maszynowy.
Czekaj, gdzie jest ten czwarty?
A się śmiali ze czwórkę, nam macie chłopu, mają chłopów, a my na razie wygrywamy.
Dobra strona na siebie, człowiek.
Chcecie się zrzucić na skrzynkę? Fair play?
Nie.
<laughs> Dobra, lutujemy. Sami sobie zrzucimy. Chodź, Przemek.
Hehe.
Dobra, Michał, my mamy.
A i tak możemy z ich skrzynki korzystać, więc nalajcie. Tego zasady nie bronią.
Ja pierdolę. Właśnie, człowiek. Nie bierzemy, Michał, kupmy BSP.
<laughs>
Ej, nie no, chodźcie się zrzucimy razem.
Może idę ci.
Nie no, stary, jesteś w innej drużynie, człowieku, kurwa.
Dobra, dobra, my się zrzucimy się, Przemek. Oni się zrzucą, sobie pójdziemy po ich skrzynkę, spokojnie.
Chodź, Michał, do sklepu.
Tak się gra, normalnie, jest dobrze. To niech się zrzucają.
Skrzynkę damy tu, kurwa.
Mamy na zrzut już, Bastek?
Czekaj, włączę, nie włączę.
Nie.
Nie, nam jeszcze brakuje.
Kurwa, oni mają.
Michał.
Mam PSP jeszcze. Kupiłem czerwoną skrzynię dla nas.
Chodź, Przemek. Idziemy do nich, podjedziemy luta.
Dobra, bierz czarę, idziemy do innego sklepu, chodź. Idziemy do innego sklepu, chodź.
<laughs> A tam nas ganiać.
Jebać go, kurwa. No jebańcy, człowieku, normalnie rób przypał, strzelaj w ogóle, nie?
<laughs>
Wyjebano co w innej drużynie. Normalnie można.
Ktoś strzela, ej.
No chodźcie, kurwa. No, ktoś strzela, kurwa.
Ktoś strzela do nas.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Co to za granat? Dobra, mamy luta.
Dobra, bierz rzut, ja do nich strzelam, robię hałas.
<laughs>
<laughs> Dobra. Jebać ich, kurwa.
Dobra, jeszcze Przemek, wezmę nam BSP jedno. A haj zostaw drugi na revive'a, jak coś zostaw.
Michał.
Albo ja, dobra, ja wezmę ze samą reanimacji, a ty weź kup BSP.
Lasy w ogóle.
Kup BSP.
Dobra, my mamy BSP, Michał.
I chodź. Poczekamy, oni odpalą, to my później odpalimy po nich.
Mamy.
Dobra, niech oni pierwsi odpalą, wyjebane, kurwa, nie?
Poczekaj, spokojnie. <laughs> Dobra, my tam mamy na razie dobrze, my Przemek na razie na spokojnie już możemy zagrać.
My nie odpalamy teraz. <laughs>
Wygrywamy, mamy 3 fragi do przodu.
Dobra, ty wiesz, fragami, kurwa, nie?
Ale ładnie tam podjechaliśmy tą czwóreczkę w stodole. O, pa, pa, pa.
Chyba trójeczka.
Ale nie, to chyba jest ten, chyba bug. Nie, czwóreczkę, tylko gdzieś, nie wiem, gdzie ten czwarty był. Dobra, Przemek, to my idziemy już w strefę, nie?
Tak mówisz, że zrobiliście czwóreczkę.
Mamy loadout. Idziemy dalej, nie?
Dobra.
Tylko że jak my wygramy grę.
Mamy.
<laughs>
Kiedy się złączamy razem?
Nie, no nie trzeba się złączać.
<laughs>
No nie, no Przemek, gramy jak mówiliśmy, no.
Ale...
Gramy turniej tak jakby. On, to zbierze więcej fragów. My gramy swoje, oni grają swoje. Na razie mają 3 do jaja na pizdę, no to chłopie.
My idziemy na port, Przemek, chodź.
Zabieram się.
Niech oni sobie jadą. Helikopter sobie musimy ogarnąć jakiś.
Jedziemy na ten duży niebieski blok nad autem? Co masz za broń, Michał?
Chodź, Przemek, chodź, Przemek, po helikopter sobie pójdziemy.
Masz, Michał, kara?
Nie mam.
Kurwa, chujowo.
A ty, Przemek, co wziąłeś za loadout?
Wziąłem kilo i maka.
Na beka. Dobra. Jak wejdziemy bliżej helikoptera, to pal BSP. Tu ktoś może być. Dobra, pal BSP, Przemek.
Nad nami nasz BSP.
Okej, mamy chłopów. Na dźwigu jeden. Na dźwigach są.
Gramy nie.
Tu jest, tu mamy dwóch.
A ty masz, co masz, Bastek? Kara masz?
Ja mam kara i fara. Musimy tutaj high ground zająć. Chodź tu na dach.
Tu jest jeden na
Ściągniemy jednego i nam wystarczy. Kupili kolesia pod sklepem.
Handlarz oznaczony.
Tu jest na dole, na dole, możesz go nawet już nie.
Pod nami jest jeden. Pan widzisz?
Wszedł do środka.
Jest jeden na dole.
Idę.
Kurwa, jest, leci.
Helikopter, Michał, za tobą dalej.
Widzę jednego, oznaczam!
Spadł na dół, debil.
Mam tu typa.
Dobra, trzeba ich podjechać jakoś, Przemek.
Helikopter wylądował, Michał, na dachu.
Co tam masz dla mnie?
A, oni są na dachu.
Chodź, chodź.
Stawiam claymore.
Olo?
Odlatują?
A, wzięli swojego ziomka.
Wzięli nie wiem jak.
Uwaga, wrogi żołnierz!
Dawaj coś.
No gdzieś tu muszą być.
Ej, ten helikopter jest prawie rozjebany.
Jest!
Ruszam.
To grubo, ale oni są kurwa na dachu, wiesz o co chodzi.
Widzę jednego, oznaczam!
Dobra.
Kurwa, nie trafiłem go.
Polecieli. Ale
Spokojnie, Przemek.
Wal w ten śmigłowiec.
polecieli sami, kurwa, wiesz?
Wróg oznaczony!
Nie, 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 czekaj.
Będzie tu ich więcej, uważaj.
Bo to jest podpucha jakaś.
Jak powalisz jednego, to uciekaj.
Tu jeszcze u mnie są.
Chodź, Michał, do mnie.
Na mnie jest, kurwa, Przemysław! Aj, za mocno wyleciałeś do przodu.
Jest, gdzie?
Kurwa.
Kurwa, jednego zabiłem.
Gułag. Tu trzeba walczyć, żeby zasłużyć sobie na
Ale nie dobiłeś go, nie wziąłeś fraga.
Chłopaki, pomóżcie.
A mamy 4 fragi, dobra, zajebiście.
Chłopaki, pomóżcie.
Dobra, dobrze jest, mamy 4 fragi, na razie wygrywamy.
Czekając na swoją kolej, możesz dotyć przygłupów. A jeśli znajdziesz jakiś szmelc, możesz nim w nich rzucać.
Za mocno żeśmy się zapuścili tam w środek, bo koleś był na tym. Jeden na tym, na górze, jeden na dole. Ale dobra, mamy jeszcze gułag.
Michał, ty jesteś na której klatce?
Na tej drugiej.
Dobra, dobra.
Musimy się postarać, żeby gułag wygrać i wrócimy sobie na loadout może. Bo mamy tu
I będziemy mieli
Zeszli,
skrzynkę jak
chwilę.
co?
coś.
Czas na mały rozpierdziel.
Nie widzę ich na
Doprowadź się do ładu, teraz kolej na ciebie.
pulsie.
To co, odpalić BSP?
No odpal, jak oni nie żyją, to odpal.
<laughs> Dobra, chodź, Przemek, będziesz mi
Patrz,
Nie, oni są pod
pomagał.
są pod sklepem.
sklepem.
Dawaj, wjeżdżaj na górę szybko.
Przemek, chodź.
Co?
No chodź, byś podpowiadał mi.
Patrz, zleciał na sklep.
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Ale jeśli przegrasz,
No tu kurczaczki są.
Tu są.
to pożegnaj się z życiem. Sprzątnij ich albo zajmij cel. Nieźle oberwali, wracasz
Dobra. Przemek, wygraj gułag i ja wracam po loadout nasz tutaj.
Leży. No dobra.
Już. Zrobię to moje
I gramy dalej,
Jeden
małe.
gramy dalej.
leży.
Mają jednego fraga. My mamy 5.
Masz drugiego?
Mam.
Da. Jeszcze dwóch.
To ktoś strzela spod tego loadoutu. No najgorzej.
Wróg oznaczony! Sojusznik może już wrócić na front.
Gdzie jest?
Kurwa, patrz.
Z tyłu? A nie, to Bastek jest.
Może wrócimy pod swoje rzeczy.
Zbliża się gaz.
I co, widzisz ich gdzieś, Michał?
Nie.
Dobra, to chodź, chodź za mną.
Dobra.
A zrzut nie możemy wziąć? Możemy wziąć.
Koleś był pod rzutem.
Nad nami BSP wroga.
Mhm.
Ja wróciłem na razie tutaj.
Wszyscy w środku, jest dobrze.
No, chłopaki, podpilowaj.
Dobra, daj Michał siano.
Ale zabrali nam wszystko.
To wszystko masz, co miałeś? Kurwa.
A, nie ma nic więcej.
I co, zleciałeś tam?
Ta, ale tu nic nie ma.
Bo tu sklepu nigdzie nie było, nie?
Jeszcze fura nas dojeżdża.
Tylko ten, co oni byli.
Dobra, tu w tą stronę trzeba się kierować, tak trzeba w środek strefy.
O, koleś miał koronę. Dobra, zlutujmy tutaj, pójdziemy jak weźmiemy jakieś karabiny, pójdziemy w stronę loadoutu. Bo na razie ja mam tylko pompkę mam. Gramy pod fragi, pamiętaj Przemek, nie gramy, żeby wygrać.
Stronie O, mam czerwoną.
Mamy cel zlecenia. Załatwmy to szybko.
Co masz?
Gramy pod tego.
Maskę i hajs.
Wszystkie nam zajebali, kurwa, nasze karabiny, bo to było dwóch lotników, kurwa, na plecy nam wlecieli. Kurwa, jeszcze mają gułag jak coś, nie? A koleś stoi, kurwa, nie rusza się z tą koroną. O, tu są jakieś karabiny.
Mam tu średni kaliber.
A jakieś chujowe. Uważaj, korona wychodzi. Jest na dole, ta korona siedzi na dole. Chodź ją zrobimy.
Robimy.
Michał, weź ten, bo ja mam nalot precyzyjny.
Ona wchodzi na górę. Koleś wchodzi na górę.
Dobra, niebieski chyba dach zajmiemy i chuj, co?
Dobra, spróbujmy, chodź, spróbujemy po loadout.
Masz tu maskę.
O!
Co tam na górze chcesz zająć?
Idziesz na niego?
Wydaje mi się, że tak, no możemy tak zrobić.
Chodź pod loadout, spróbuję pod loadout podejść.
A nie mam snajpery.
Chyba, że ten najpierw. Chyba, że ten sobie najpierw zajmiemy dla pewności.
Chodź na ten niebieski piętno. Wtedy jeszcze szansa, że do RKM zdejmę.
Skąd? Przemysław? Ta korona?
Z dachu.
To ma snajperkę, kurwa pies.
Mam becel.
Dobra, idziemy pod sklep?
A, no możemy, bo mam.
Ile oni mają fragów? Dwa.
Masz.
Chłopaki, kupicie kuchni.
Nie.
No, co ty? No, ważniejsze.
BSP.
O, wreszcie! 23 drużyny są. Resztę będziemy grali dla was.
Nie, dawaj BSP.
Nie no!
No dobra, no, nie no Przemek, no gramy sobie taką jedną turniejową
Weź, no kup.
BSP.
gierkę.
<clears throat>
Nad nami BSP wroga.
Ale chybią, kurwa.
Uwaga, nadlatuje nas nalot precyzyjny.
Koronka.
Kurwa, wziął koronę. Dobra, nie strzelaj, nie zwracaj na siebie uwagi, Michał.
To jest nasze, a ktoś go podjeżdża.
Michał. Kurwa.
Kurwa, no. Prawie go zdjąłem.
Odpal to, odpal BSP.
Dobra, Przemek.
Nad nami nasz BSP. Cel zlecenia zdjęty.
Dobra,
Kup te plejty.
Nad nami BSP wroga.
Tak, kupię.
w plecach mamy. Będzie furę brał i koronę będzie robił pewnie.
Zbliża się chmura gazu.
Zabijmy jeszcze z dwie osoby, tak więcej
No, ej, mamy
Bezpieczna strefa przeniesiona.
fragów nie zrobią jak coś.
hajs.
Dobra, ciu, samochód, samochód, schowaj się. Pod sklep będzie jechał.
Nie.
Nie? Żyje.
Kurwa, nie mogę trafić.
Jeden tylko był.
Chyba nie dobiję go.
Dobra, mamy strefę, kurwa, radę wejść na dach.
O jest, frag, zajebiście.
Chodź tu, wejdziemy na dach.
Czekaj, kupię jeszcze jedno BSP. Dobra, mam.
No i fajne jest takie właśnie taka rywalizacja, bo to trzeba trochę skilla, no podjeżdżasz we dwóch czwórki, nie?
Chodź sobie wejdziemy tu na dach i spadniemy.
Dobra.
Może się tak szybko poddał, dobra. Idę przynajmniej będę kminił, żeby cię zrzucić.
Czysto. Czysto. Patrz, patrz, co tu się dzieje. Teraz, patrz, jeszcze ostatni, jeszcze biegnie ostatni.
Nie!
Głowa, głowa, głowa.
<laughs>
Leży?
O jest. Amunicja się skończyła, jeszcze jednego bym zrobił.
Podnieś, podnieś.
Dobra, ile mamy fragów, Przemek? 8. 8 do 2 jest, dobra, dawajcie, teraz oglądamy, jak wygracie. 8 do 2. Macie 6 fragów do zrobienia.
Zlecenie zabójstwa może.
<laughs> Patrz, Przemek, my tutaj podjeżdżaliśmy ludzi, oni jaki obsrańcy, co? Zobacz.
Jakie? Dopiero teraz wyszliśmy na ten dach, żeby obczaić.
Dobrze, dobrze, my patrzymy teraz, już wam nie przeszkadzamy, grajcie.
Dobra, tam były chłopy na pewno, nie?
To może tym BSP, co?
To odpal, zobacz.
Lecimy i idziemy.
A co to
O, plecy, pa, co się dzieje?
Ej, ale jak będzie z 10 drużyn i będzie...
Idą po to zlecenie zabójstwa.
Ej, ale jak będzie z 10 drużyn i będziecie mieli kasę, to kupcie Baska.
A oni są na dole.
<laughs> Co ty, Przemek, tak przeżywasz?
Nie no, bez kitu. Nie no, możesz, bo kurwa byś tu grać.
Ale patrz na to.
A chłopaki pa.
<laughs>
Widziałeś typa? Widziałeś typa, co zrobił?
No ale słabi są, słabi są. Ale fajnie, ja to lubię grać takie, mi to się podoba, takie 2 na 2, to jest fajne. Jest trochę challenge'owe, bo jednak trzeba podjechać czwórki dwójką, ale daliśmy radę, Przemek, nie mówię, że nie.
Nalot na mój cel!
No trochę się wyjebaliśmy tutaj głupio, ale coś tam ugraliśmy, no. To nie jest głupi wynik, bo ludzie gorsi grali na przykład na tych lobby i na przykład koleś miał 3 fragi i przeszedł dalej na przykład, więc...
Daniel Cierpikowski rzucił na Facebooka zdjęcie i podpis.
Patrz, mają free fragi, nie?
Charakter, posłuchajcie, charakter mam jak Gattuso.
Kurwa.
Podnieście się.
Wracaj do misji.
Rozumiecie to?
Co?
Jesteśmy na strzałkę teraz, nie?
Nudzi wrzucił na Facebooka zdjęcie i
Chodź, bo
No to widziałem.
podpis.
Ja mam...
Zaraz...
Charakter mam jak Gattuso.
Wiele mnie namierzyli.
Ale typa zdjął w locie.
Czekaj, jeszcze ma gułag.
<laughs>
Ale co się śmiejesz, kurwa, Przemek, jak 2 kile tylko miał, kurwa.
A wy ile macie?
A ty ile, kurwa? Ile?
<laughs>
Jednego, kurwa, ale ile damage'u człowieku.
A ty ile?
No ale co damage nie robi, gramy przecież turniej, tak?
<laughs>
Co to damage nas robi? Ważne są fragi. Ja na przykład jak widziałem kolesia, to dobijałem ich, byle jak najwięcej fragów zrobić.
Co to za sprawiedliwy... Co to za sprawiedliwy turniej, człowieku, kurwa.
Na razie wynik to ja mam największy. Więc się pierdol.
No.
<laughs>
Popierdol się od nas.
No, więc mówię, no fajnie, mi tam się fajnie grało. My z Przebasem, gdybyśmy się nie wyjebali tutaj no tak łatwo tych chłopów, to żebyśmy grali, nie?
Chuja by się robił.
Bo mieliśmy chujowo, chujowo żeśmy podeszli do tą ekipę.
Gralibyśmy, normalnie byśmy grali i chuja się z nami byśmy grali to.
<laughs>
Nie, mamy free gułag na bank. A.
Wygrywasz Gułag i weź koronę.
No.
Nie widzę. Ja jestem tutaj.
Odpalam Mołotowa.
No i dobijaj go. Przegrałeś.
Mogę odpuszczać.
Ale fart. Co Bobek zrobił tam.
Fart, kurwa, to masz.
Dobry typ, dobry typ.
Fart to twoje dziecko będzie miało na imię, człowieku.
Pro gamer no.
A ma już, mam takie jedno w Kambodży.
Masz?
Adoptowałem.
Byłeś na EKG jak ludzi?
Mam tu kontrakt typu ważny cel.
Brawo. No i co? Zaczynacie się srać, czy nie?
Co? To nie macie szans, żebyście nas pobili.
Czy kurwa... Ja pierdolę, czego nie macie szans, a skąd kurwa co wiesz?
Bo wiem, no grajcie, no ja wam nie przeszkadzam, grajcie sobie. Macie 4 fragi do 8, 4 fragi potrzebujecie, żeby nas przebić, znaczy zremisować. Mówię, gramy turniej tak dla beki jedną grę.
I nigdzie nie wychodzę.
Zobaczymy, jak fragujecie.
Buja to jest Michał, spierdalamy na domki przed nami.
O, jeden i drugi wygrał. Dobrze typowi tak, dobrze mu tak, dobrze mu tak, dobrze mu tak, kurwa.
Uuu, la la la. No i koniec. No i zobaczmy, Michał sam zostaje.
Dwóch cicho.
Michał, rób koronę, kurwa.
No to go zajebali.
Tylko odwróć tylko mnie.
Nie, on to dostawy nie zrobi. Dobra, proszę, nie ma co się bać.
Ty robisz.
Mogliśmy się założyć, że wygramy, a... Oni już wiedzą, gdzie on jest.
Oni wiedzą, że tu jesteś.
Podjeżdża cię koleś jeden. Jest. Wyskoczył.
Ale go zrobił, ale go zrobił. W kiblu się schowaj, schowaj się w kiblu. Schowaj się w kiblu.
Chłopie, no z kim wy chcieliście, no...
Ale Michał, wydaje mi się, że dobrze nam poszło.
Zostaw łapę w górę.